Kabaret Jachim Prezents, problem naduprzejmości. Cała rzecz zaczyna się zwyczajnie. Wchodzisz do piekarni i mówisz: dzień dobry, chciałbym kupić chałkę. Piekarz pyta z uśmiechem, a jaką to chałkę chciałby pan szanowny nabyć? Pełen jak najlepszych chęci odpowiadasz, że zwykłą. No tak, łaskawie godzi się piekarz, zwykłą, no to poniekąd zrozumiałe, gdyż przynajmniej na razie chałek niezwykłych nie mamy w naszej ofercie. Gdyby jednak szanowny pan zechciał określić swoje preferencje względem chałki. Ostro! Preferencje względem chałki, nie bardzo rozumiesz, o co chodzi, ale naduprzejmy piekarz wyjaśnia, no, czy ta chałka ma być lekko wypieczona, średnio wypieczona, czy wręcz nieco przypalona. Proszę, tu jest folder reklamowo-informacyjny poświęcony ofercie chałkowej naszej piekarni, a konkretnie dotyczący stopnia wypieczenia chałki zasadniczej. Średnio wypieczona, pozwoli sobie zauważyć naduprzejmy piekarz, na światowych targach chałki w Montevideo zdobyła tytuł Grand Prix, zaś lekko wypieczona była pod względem jakości na drugim miejscu, tuż za chałką z Lesoto, ale jeszcze dościgniemy Lesotańczyków, zapewnia piekarz. Stoisz jak głupi z garścią kolorowych papierków, niby wszedłeś tu po głupią chałkę, a każą ci rozstrzygać sokratejskie niemal dylematy, a piekarz doprowadza cię do furii, rzucając pod nosem niby uspokajającą uwagę. Proszę się nie spieszyć, ma pan nieograniczoną liczbę czasu na odpowiedź, byleby pan tylko później nie żałował, prawda? No więc byle szybciej stąd wyjść, mówisz, no to ja poproszę taką średnio wypieczoną. <laughs> Ale nie, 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 to byłoby za prosto. To byłaby profanacja zakupów. Piekarz najwyraźniej dopiero się rozpędza. No, <laughs> świetny wybór. Musi się pan szanowny doskonale orientować w tematyce chałki. Zresztą, no wie pan, Grand Prix w Montevideo nie daliby byle chale, no to jest jakość, prawda? A czy ta chałka po posmarowaniu masełkiem, kontynuuje piekarz, i włożeniu do ust ma się panu rozpłynąć pod podniebieniem, czy też woli ją pan szanowny, przepraszam za zwrot kolokwialny, poczuć na zębach i pogryźć przed połknięciem? Proszę, oto folder reklamowo-informacyjny poświęcony metodom rozgryzania chałki zasadniczej. Na pierwszej stronie folderu, szanowny panie, znajdują się grafiki chałki rozpływającej i chałwy do gryzienia. Na drugiej zaś stronie znajdzie pan szanowny schemat pracy ustnej w pierwszym i drugim przypadku. W ogóle nie patrzysz na te foldery, tylko walisz bez zastanowienia. To niech będzie ta rozpływająca. Piekarz wydaje się być w niebo wzięty. No, szanowny panie, szapoba! Znowuż strzał, jak to się popularnie mówi, w samo sedniusieńko. Wróćmy, nie, ale wróćmy do naszej transakcji. Czy przy krojeniu pana chałka ma się kruszyć, czy też jakiekolwiek kruszenie jest absolutnie nie do pomyślenia. Podaje nam kolejny folder i szczebioce. Na pierwszej stronie spostrzeże pan fotosy okruszków, druga strona jest pusta, no bo jak tu sfotografować brak okruszków, prawda? Myśleliśmy o rozwiązaniu symbolicznym, no nie wiem, na przykład foto z czystego stołu, ale wierzymy w wyobraźnię naszej klienteli. Masz to absolutnie gdzieś, ale aby nie drażnić idiotę, odpowiadasz szybciutko, że tę bez okruszków. Ale niestety, masz pecha.
Bo piekarz ze smutkiem w głosie mówi, no cóż, gołąbki będą głodne, ale to przecież pana wybór. No dobrze, w takim razie niech będzie ta z okruchami. Piekarz jest jeszcze większym idiotą, niż nam się na początku wydawało, bo bierze cię w objęcia i krzyczy brawo, brawo, tu ma pan dyplom z podziękowaniami od Klubu Przyjaciół Gołębi Osiedlowych, którego mam zaszczyt być wiceprezesem. To piękny gest z pana strony, gest szlachetny, bezinteresowny, szczery i radujący serce. A wracając do naszej transakcji, z jakiej mąki ma być pana chałka? Ziemniaczanej, poznańskiej czy wrocławskiej? Oto folder reklamowo-informacyjny oraz garść ulotek od producentów poszczególnych rodzajów mąki. I znowu wręcza ci plik kolorowych papierzysk. Ty krzyczysz już na cały regulator. Poznańską! A piekarz z naduprzejmym uśmiechem. Świetnie! A na czym ma być pańska chałka pieczona? Na smalcu, oliwie czy oleju? Proszę, oto folder. Nie wytrzymujesz, łapiesz gościa w pół i cedzisz przez zęby: facet. Chcę chałkę średnio wypieczoną, rozpływającą się pod podniebieniem z okruszkami z mąki wrocławskiej. Piekarz przerywa w pół słowa znowu z uśmiechem. Ale przed chwilą pan mówił o poznańskiej. Walisz piekarza z klasycznej bańki i krzyczysz, ale mi się odmieniło! A jak dostanę jeszcze jeden folder, to go osobiście zjesz, jasne? Piekarz wyciera krew z nosa, ale cały czas z naduprzejmym uśmiechem woła: tak jest, świetnie! A więc przed ostatecznym zakupem kawałek wybranej przez pana chałki do skosztowania. I podaje kawałek chałki. Próbujesz, a po chwili plujesz z niesmakiem, bo takiego badziewia to w życiu nie jadłeś. Naduprzejmy piekarz triumfuje. A widzi pan? <laughs> A widzi pan, szanowny? Trzeba było dokładnie czytać foldery. Ale dlaczego niby miałem czytać foldery? Na co piekarz z poczuciem wyższości? Bo na każdym folderze, na samym dole, takim małym drukiem informujemy, że tak naprawdę polecamy kajzerki.